Hejka, z tej strony Jessa, witam Was w drugim, a zarazem ostatnim vlogu z naszych greckich wakacji. My jesteśmy już po śniadaniu, jedziemy za chwilkę na wycieczkę. Odebraliśmy klucze od naszego nowego pokoju, tak jak Wam mówiłam, nasza willa była dostępna tylko na kilka dni, więc teraz mogliśmy już odebrać klucze, jesteśmy w nowym pokoju. Pokażę Wam go, jak wrócimy z wycieczki, nie chcę tego vloga znowu zaczynać od <laughs> room tour. Pokój jest świetny, co prawda nie mamy już tyle prywatności, ale jest to najnowsza część tego hotelu. Są to nowe pokoje, które dla gości zostały otwarte chyba w tym miesiącu, więc wszystko jest nowiutkie, pokój jest naprawdę bardzo ładny, więc później go zobaczycie albo mogliście już zobaczyć na Instagramie. A teraz idziemy wypożyczyć sobie quada i będziemy jeździć po wyspie. Proszę bardzo, nasz dzisiejszy pojazd, zapłaciliśmy trzydzieści pięć euro za pięć godzin i jedziemy.
Oh baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much.
Przejechaliśmy przez Chersonisos do miasteczka Malia. Jesteśmy teraz na Starym Mieście, bo jeśli tutaj chcecie przyjechać, to właśnie tylko na Stare Miasto, jest dużo bardziej klimatyczne, ale jak jesteście na drugim końcu wyspy, to nie jest też aż tak bardzo spektakularne, żeby specjalnie tutaj jechać i zwiedzać. Jest to malutka część Starego Miasta, kręte, wąskie uliczki, dużo restauracji. Oczywiście teraz wszystkie tawerny są zamknięte, myślę, że życie tutaj się zaczyna dopiero pod wieczór, ale na jakąś fajną, bardziej romantyczną, klimatyczną kolację to jest to miejsce lepsze niż Chersonisos, bo tam są tylko imprezy i młodzi Holendrzy, którzy chcą właśnie imprezować. Więc na pewno na wieczór fajne miejsce, pochodzimy sobie troszeczkę i jedziemy na plażę, dlatego że marzy mi się już po prostu jakaś kąpiel, jest tak gorąco.
Come on, come on with me, baby. Oh, oh, never ever leave without me. Oh, oh, baby, now let me warm you up. Oh, baby, please let me love you much. Baby, baby, don't be cold. I will warm you. Every day I reach your skin as a heart, baby.
Jedziemy dalej, oczywiście bezpieczeństwo najważniejsze, <laughs> mimo tego, że wyglądam w tym kasku jak taka wielka pieczarka. Dobra, jedziemy dalej.
Let me warm you up. Let me love you much. Baby, don't hope you forget me.
Enjoy your life, try to be happy.
Znaleźliśmy po drodze taki fajny beach club, jest super muzyka, także dla orzeźwienia się czegoś napijemy, ale mają też swoją plażę, leżaki, huśtawki, jest naprawdę fajnie i idę się przebrać, wchodzę do morza. Po raz pierwszy na tych greckich wakacjach idę kąpać się w morzu, więc możecie sobie wyobrazić, że jestem z tego powodu bardzo, bardzo szczęśliwa. Ale widzicie taką przez przypadek perełkę, znaleźliśmy naprawdę super miejsce, a teraz czas na kąpiel w morzu. Jessa jest na plaży.
Come on, come on with me, baby. Oh, oh, oh. Never ever leave without me. Oh, oh, baby, now let me warm you up. Oh, baby, please let me love you much. Baby, baby, don't be cold. I will warm you. Every day I reach your skin as a baby.
Jesteśmy w naszym docelowym miejscu, czyli na plaży Saradari. Jest naprawdę pięknie. Widok jest cudowny, kolor wody super, także schodzimy na dół i wszystko Wam dokładnie pokażę.
Let me warm you up.
Wracamy właśnie do hotelu, zatrzymaliśmy się jeszcze tylko po lody i kupiłam od razu pocztówki, więc będą wysłane. Już wszyscy zostali poinformowani, było losowanie, osoby wysłały mi adresy, ale możecie mnie obserwować na Instagramie, bo tam pewnie też z komentarzy będę losowała osoby, które dostaną pocztówki. Dla mnie naprawdę ten dzień <laughs> już się powoli kończy. To jest wyczerpujące zwiedzać w takich warunkach, ale było fajnie, piękne widoki. Teraz lody w nagrodę i wracamy. Zapraszam Was do naszego nowego pokoju. Jest to Grand Overwater Bungalow z jacuzzi, taki domek na wodzie, w basenie, więc wchodzimy. Ten pokój, który mamy teraz, sam w sobie jest troszeczkę większy od naszej poprzedniej willi. Mamy tutaj ogromny prysznic, wysoki sufit, na tarasie jest jacuzzi, jest hamak, są leżaki, mamy dostęp do basenu, ale ten basen tutaj dzielimy z innymi ludźmi, dzielimy ze wszystkimi innymi domkami. Wygląda to trochę na takie greckie Malediwy, czyli te takie małe bungalowy, małe domki, które stoją w wodzie. Co prawda nie jest to ocean, a basen, ale naprawdę wygląda to super. Nie mogę się doczekać, aż wskoczę do wody, aż położę się na tym hamaku, bo tak jak wiecie, ja uwielbiam zwiedzać, ale jednak w takich warunkach, przy takiej temperaturze Wolę leżeć i pływać <laughs> i nic nie robić, mówcie co chcecie, ale tak mam zamiar spędzić moje popołudnie. Gdybym miała wybrać jeden pokój na cały pobyt, to zdecydowanie byłaby to willa, ale tylko właśnie przez tą prywatność, bo tam nie było nikogo. Tutaj, wiecie, mamy sąsiadów, co chwilę ktoś chodzi, ale i tak nie mogę narzekać, bo jest super, pokój jest świetny, będziemy się dalej bawić w najlepsze. Wiecie, że ja ostatnio policzyłam i byliśmy z moim chłopakiem chyba razem w jakoś trzydziestu miejscach. Sporo, co? Jak na pięć lat.
In the cloud, we ain't ever coming down. We ain't ever coming down.
Wychodzimy na kolację, idziemy do tego samego miejsca, w którym byliśmy kilka dni temu, w tej restauracji w naszym hotelu ze stekami i tak dalej, bo było naprawdę pyszne jedzenie, desery były bardzo dobre i dzisiaj pewnie wezmę dwa desery, bo nigdy się nie mogę <laughs> zdecydować. Także wychodzimy coś jeść. Mój dzisiejszy outfit to ta czerwona bluzka, którą Wam pokazywałam ostatnio, teraz z opalenizną i tutaj z tą złotą biżuterią. Wydaje mi się, że wygląda jeszcze lepiej.
Like islands in the sky, living in a paradise. Bottles never running dry. We could stay here, you and I. Like islands in the sky, living in a paradise. Bottles never running dry. We could stay here, you and I.
Mam nadzieję, że ten drugi vlog z Grecji Wam się spodobał. My w poniedziałek wracamy do domu, lecimy do Amsterdamu. Ja zostaję w Holandii jeszcze na kilka dni. Wypływamy sobie łódeczką z moim chłopakiem i z jego rodziną. Tam jest taki festyn, gdzie co roku właśnie zjeżdżają się wszyscy, którzy mają łódeczki. Na pewno będzie fajnie, ale już bez kamery, więc nie będzie vloga, może jedynie jakieś instastory, bo jest to jednak czas z rodziną, więc kamery nie zabieram. I to by było na razie na tyle z wakacyjnych vlogów. Myślę, że w tym roku na wakacje jeszcze gdzieś polecę. Zobaczymy, jaka będzie sytuacja, więc będzie to bardziej spontaniczny wyjazd. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się niedługo. Pa i buziaki.